Pośród rzeczy widzialnych i niewidzialnych w pośpiechu poruszamy się, mijając wiele zdarzeń. Zatrzymuję chwilę, która istnieje pomiędzy światłem, czasem, przestrzenią. Każdy moment naszego istnienia staje się tak samo ważny. Czym dla mnie jest sztuka? Od chwili, gdy namalowałam swój pierwszy obraz, wiem, że jest to jedna z ważnych chwil. Jestem ogromnie wdzięczna i dziękuję osobom, które sprawiły, że sztuka stała się częścią mojego życia. Dziękuję moim rodzicom, nauczycielom, a także moim dzieciom. Wszyscy staliście się częścią mojej sztuki, a sztuka moim życiem, które jakby wbrew upływającemu czasowi nieustannie poszerzam o nowe przestrzenie wywołane przez moją wyobraźnię. Proces tworzenia jest wielowarstwowy i niekończący się. Na pierwszym poziomie dopełnia się, zataczając krąg, w którym ja tworzę obraz, a on tworzy mnie. Po czym już uwolniony od mojej osoby nabiera nowych wartości i znaczeń i na różnych płaszczyznach realizuje się w kontakcie z odbiorcą.